Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zarobić dziewięćset tysięcy w minutę. Po pierwsze, potrzebujecie znajomego, areny i potrzebujecie n- najtańszych samochodów darmowych Elegy R H osiem.
Mechanik Benego.
Tak, i mechanika Benego.
What are we doing then? What's it going to be?
Po pierwsze, wjeżdżacie sobie sam, wjeżdż-, wjeżdżacie sobie samochodem do mechanika.
Dobra, jak coś, to już jestem na tam.
Ym, potrzebujecie też tego mechanika Benego. Klikacie sobie sprzedaj pojazd, klikacie jeszcze raz i w tym, w tym momencie na przykład znajomy musi wam hostować tytaniczną robotę. Klikacie online, gracze, znajomy, dołączacie do jego sesji. Jak macie ten komunikat, to nic nie robicie. Zna-, y, znajomy musi wyjść wtedy z tytanicznej roboty. I ten, i dopiero wtedy dwa razy dotykać, dwa razy dotyk, y, klikacie X i jak macie ten, ten drugi komunikat, że nie możecie dołączyć do sesji, to ten, to czekacie chwilę i klikacie X.
Masz już komunikat?
Ja mam już komunikat, więc możesz wyjść.
Dobra, już jestem.
Dobra, wyszedłeś.
Zespiłem.
O, jak macie ten komunikat, to ten. Y, to musicie chwilę sobie tak odczekać, pięć sekund, a, ale ten. Dopiero jak was, wasz znajomy wyjdzie z tej misji i zrespi się ten na ziemi, to dopiero wtedy możecie potwier-, potwierdzić ten pierwszy komunikat. Mm-mm.
What can I do?
Teraz wystarczy, że ten, że wjedziecie do mechanika, klikniecie raz ulepszenia Benny, zrobicie tak, opuść warsztat, dziewięćset tysięcy, glitch petarda.
So, what's up?
Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda z drugiej strony. Oskarus, weź sobie Elegy, ja już ci zahostuję tytaniczną robotę.
No dobra.
Tytaniczna robota. Mm-mm.
Jesteś już na tej misji?
Tak, jestem już na tej misji.
No i dobra, już mam komunikat.
Masz komunikat? No i dobra.
Mhm.
Ja opuszczam. Zrespiłem się. I dokładnie w tym momencie, jak się zna-, zrespi wasz znajomy, musi wam powiedzieć, że się zrespił. Potwierdzacie dwa razy komunikat, klikacie dwa razy X. I, te, i na tym drugim czekacie chwilę, z pięć sekund najlepiej, albo z sześć, kto tam ile woli.
Udało ci się?
No, udało. Udało, udało.
No i dobra. Glitch udany. To wszystko w tym odcinku. Glitch P T.